Kochanów. Tu mieszka GPlay. Pewnego dnia miasto atakuje Thanos. Nasz bohater razem z Lumi postanawiają znaleźć schronienie. Odnajdują gigantyczny bunkier, do którego postanawiają wejść. Zobacz ich przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to siedem i pół tysiąca kciuków w górę. Mam nadzieję, że dacie radę i serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay i właśnie jestem, słuchajcie, w centrum handlowym na zakupkach. Dokładnie tak. Postanowiłem kupić sobie jakieś, nie wiem, nowe spodnie, może takie. Podobają wam się? Jeśli tak, możecie zostawić kciuka w górę, a może wybiorę, nie wiem, czerwone, bo mam jeszcze tutaj czerwone. Oj, teraz w sumie chyba lepiej mi tutaj do mojego outfitu całego pasują. Jeśli jeszcze tego nie robicie, wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie już teraz zamieniajcie go na szary z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Już nasza armia będzie wynosiła niedługo dwa miliony subików. Ej, co, co to jest? Także, słuchajcie, szybko zostawiacie teraz subika, bo Thanos przejmuje nasze miasto, także macie ostatnią szansę. Patrzcie, co tam się dzieje w ogóle z tyłu. Wpadajcie też do sklepu e g play kropka p l po super ciuchy i gadżety. I my, słuchajcie, musimy chyba się stąd ewakuować, ponieważ widzę tam Thanosa. O nie, słuchajcie, patrzcie, co on robi tutaj. Niszczy nasze miasto, przecież tam jest dom Lakiego. Ja muszę po cichutku jakoś tutaj się zakraść i zwiewać do domu, słuchajcie, żeby mnie tylko nie zauważył. Okej, także tędy może się wydostaniemy. Po cichutku, okej. O nie, on tu wchodzi, nie mówcie.
Uwaga, napad, napad tutaj jest.
Ej, jak, jaki napad? O nie, słuchajcie, on we mnie...
Na ziemię, na ziemię.
Ej, dobra, szybko tutaj. Jakie na ziemię. Dobra, chyba mnie nie zauważył, także szybko tutaj.
Teraz.
Patrzcie, co on robi. Jakiegoś smoka normalnie rzucił. O nie, dobra, tędy.
To myślisz, że ja ciebie tutaj nie widzę? Nie widzę ciebie, że ty tutaj chodzisz.
Y, y, do, do, do mnie pan mówi? Y, y, ja tu tylko na, na zakupki przyszedłem, proszę pana, wie pan co?
Na ziemię mówię, to na ziemię w takim razie.
Y, ja już idę, y, bo mnie czas goni, ja już będę uciekał tutaj, y, bo...
Ta, zakupki. Ta, to ja ciebie złapię, ja ciebie złapię w takim razie.
Ej, o nie, nie, dobrze. Nie, spokojnie, pan, panie Thanos, y, może się jakoś dogadamy, mam tutaj fajne ciuszki, może pan sobie ubierze czy coś.
Nie, ja myślę, że my to się w ogóle nie dogadamy. Ja, ja ciebie zresztą złapię zaraz, ty lepiej nie uciekaj tylko.
Ej, ale, ale dlaczego, co ja panu zrobiłem? Co pan robi w naszym mieście?
Napad, napad na miasto, jestem najpotężniejszy, rozumiesz? Masz się mnie słuchać.
Dobrze, o nie, dobra, ja uciekam, uciekam szybko do szpitala, słuchajcie, w tych nowych, nowych spodenkach, ja cię kręcę, co tam się dzieje?
No więc chodź tutaj, chodź, chodź, niech ciebie złapię.
Thanos normalnie napadł na nasze miasto, super złoczyńca, widzieliście to? Nie wiem, co mam teraz robić. Czy G-Playka jest u siebie w gabinecie, może ona mnie opatrzy, nie ma jej, ona już chyba tutaj dzisiaj nie pracuje, bo już dzisiaj skończyła robotę. Ja muszę teraz, słuchajcie, coś zrobić, nie wiem, czy policja w ogóle sobie z tym wszystkim poradzi tutaj, jak to jest Thanos.
GPlay, GPlay, w ogóle słuchaj, co się dzieje.
O, Lumi, siemanko, co jest?
Tyle złoczyńców złych tutaj w naszym mieście jest, w ogóle jakaś apokalipsa.
I Thanos jest w ogóle najpotężniejszy. Ja nie wiem, co ja mam robić. Oni zaraz zniszczą nasz, normalnie nasze całe miasto.
No Lumi, ja to samo w ogóle, Thanos zaatakował centrum handlowe, ja tam byłem i normalnie się na mnie wziął. Co robimy? Masz jakiś pomysł, jak stąd z tego wybrnąć?
Nie wiem, może schowamy się może w naszych domkach czy coś. No, no nie wiem, co mamy zrobić.
Słuchaj, no nie wiem w ogóle, czy moja rodzinka jest cała i zdrowa, już się zaczynam martwić.
To idź lepiej to sprawdź, sprawdź swoją rodzinkę, dobra? To leć.
Uważaj tylko na siebie, Lumi, bo tutaj Thanos normalnie y, urzęduje i on jest bardzo niebezpieczny.
Dobra.
Dobra, także uciekamy szybciutko, słuchajcie, z prędkością światła. Mam nadzieję, że moja cała rodzinka jest cała i zdrowa, że Thanos tutaj nie dotarł. Okej, także samochód stoi, G-Playka chyba nigdzie y, tutaj nie pojechał. Ej, patrzcie, tutaj jest w ogóle wojsko. Wojsko pod moim domem. Ej, co wy tutaj robicie, pan, panowie żołnierze? E, pańska rodzina jest już w bezpiecznym miejscu. Proszę udać się za mną, ale jak to za państwem?
O, mam tu ciebie, mam, mam.
O nie! Nie! Nie, uciekajcie, panowie!
No to co, jeden, drugi, trzeci, czwarty, no i piąty, a szósty to będziesz ty.
To jest Thanos! To jest Thanos! O nie, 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 nie! O nie! Nie, ja uciekam stąd!
Chodź tu, chodź tu.
Uciekam! O nie, nie, nie! Panie Thanos, proszę mnie...
Muszę ciebie złapać, ciebie zniszczyć.
Proszę mnie zostawić, proszę mnie zostawić. O nie, słuchajcie, ja cię kręcę. Dobrze, że moja rodzina została wcześniej przetransportowana, bo jak teraz by się okazało, że ten Thanos... Dobra, tutaj wyskakujemy, idziemy zobaczyć w ogóle, ktoś tutaj jest na policji. Halo, w ogóle, wie, czy wie, wiecie, co się tutaj dzieje? Ej, nikogo nie ma, czyli oni chyba wiedzą, co się dzieje i wszyscy już po prostu są na służbie policjanci. Dobra, nieważne, musimy znaleźć schronienie i odnaleźć naszą rodzinkę. Gdzie wojsko mogło przetransportować moją rodzinkę? Dobra, nie, nie mam pojęcia.
GPlay, słuchaj, w ogóle wiesz, co, co się dowiedziałam?
Lumi... Co?
Nie ma nigdzie ludzi, ponieważ jest wybudowany jakiś bunkier i wszyscy tam poszli. W ogóle jest to tam, gdzie ten posąg tego creepera, wiesz?
To jedziemy.
To może też byśmy tam poszli, co?
Może tam moja rodzinka jest. Wiesz co, pod moim domem...
A co nie było w domu twojej rodziny?
Pod moim domem było wojsko i normalnie powiedzieli, że moja rodzina została przetransportowana. Nagle pojawił się Thanos i pokonał normalnie żołnierzy, rozumiesz, Lumi?
No co ty?
Tutaj jest po ten posąg tego creepera.
Ja nie mogę.
Ej, Lumi, ale tutaj jest jaki potężny bunkier.
O!
Ej, czekaj, ja normalnie to z góry zobaczę, jak my tam wejdziemy.
Może wejdziemy na górę, co?
Przecież my nie damy rady tego otworzyć, takie, taką wielką klapę. Jak ty sobie to wyobrażasz? Jak my to mamy niby zrobić, co?
A może to jest, nie wiem, na jakąś kartę, czy na coś, może na coś specjalnego to się otwiera, co?
Ty i co? I że oni tam niby całe miasto ewakuowali? O, tutaj można skoczyć. Uhu, Lumi, ty pewnie nie trafisz tutaj, mogę się założyć. Trafisz tutaj czy nie?
A ja sobie zejdę drabinką, ja nie muszę tutaj schodzić tym.
He, wiedziałem, wiedziałem, że się stykasz. Ej, dobra, musimy teraz jakoś y, to odblokować. Może trzeba po prostu, po, nie wiem, pociągnąć po prostu tutaj za to y, odblokowującą, wiesz co, machinę tutaj, y, to kółko pociągnąć. Nie wiem, nie mam pojęcia, Lumi, co robimy?
No co ty, my nie damy rady. Chodź się może Może trzeba się tutaj rozejrzeć, co? Coś poszukać, może coś akurat znajdziemy.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ej, Lumi, przypadkowo wpadłem tutaj. Ej, tutaj jest drabinka jakaś. Ja cię kręcę, dobra, już rozumiem.
Ta?
Tutaj, zobacz, schodzisz tu, zeskakujesz. Wow, o nie, nie, nie. Au, wow. To jednak nie było takie proste, Lumi. Tutaj się zespawnowałem. Słuchaj, zobacz, wystarczy, że skoczysz taką, wow, widzisz? I teraz spadłem, tu jest drabinka taka niewidzialna. Trzeba się rozpędzić w dobrą stronę tutaj i hop, tylko wow, w ostatniej chwili.
Faktycznie.
I patrz, ej, gdzie są wszyscy w ogóle? Tutaj niby całe miasto było przeniesione, tak? I moja rodzinka.
Ty, no dziwne, to jest pusto. Poczekaj, tu są w ogóle jakieś drzwi.
Dwie perły. Dwie perły są, możesz sobie jedną wziąć.
Ty, tam coś jest.
Ej, przecież tutaj trzeba mieć kartę w ogóle w dostępu, żeby się tam dostać. Ty, tam jest jakiś telewizor, widzę, i wszystko wykładane diamentami. Jakiś normalnie bunkier prestiżowy.
Ja cię kręcę.
Dobra, dawaj, bierzemy normalnie perłę. Idziemy, musimy tutaj zdobyć jakąś kartę. Nie wiem, nie wiem ogólnie, gdzie ta karta jest i tak dalej. O, tutaj się zablokowałem, ale jestem. Jesteś, Lumi? Halo, gdzie jesteś?
No, idę, idę. Ogólnie coś mam taki problem, bo się tutaj zawiesiłam akurat.
O, zawiesiłaś się, to czekaj, popyrgnę cię może tutaj.
A, no nie, nie, nie.
O, uważaj!
O, o, udało się.
Wow, wow, do góry.
W ostatniej chwili mi się normalnie udało na tą drabinkę jeszcze zeskoczyć.
Dobra, musimy rozejrzeć się tutaj. Gdzie tu możemy zdobyć kartę? Czy tu jest w ogóle jakaś ochrona, wojsko, nie wiem, policja czy cokolwiek?
No właśnie, pusto, nikogo ani tu nie widać, ani nic.
Ej, widzicie to?
Jakieś to takie podejrzane normalnie jest.
Coś tutaj znalazłem. Ej, to jest jakaś skrzynka. Ty, skrzynka z kartą normalnie.
Ej, a co to?
Może to jest karta dostępu. Ktoś tutaj sobie schował.
O, to dawaj.
Albo dla nas normalnie zostawił tutaj. Dobra, także skaczemy.
To co, idziemy sprawdzić?
O nie, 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 wow. Ja, ty, ja cię, jak ja to zrobiłem w ostatniej sekundzie tutaj normalnie.
O,
Ale miałem farta, Lumi.
no widzisz, to dobrze.
Ale bym zleciał, mało brakowało. Dobra, nieważne. Aktywujemy. Karta działa! Wchodzimy do środka.
Ty, widzisz, ale super.
Ty, tutaj jest normalnie łóżka, ale dalej nikogo nie widać. Przecież y, mówiłaś, że tu wszyscy mieszkańcy zostali przetransportowani, tak?
No pusto. No tak. Tak, że wszyscy tutaj są, no ale no nawet nie widać, żeby tutaj ktoś był. Bo patrz, nawet ubranka, wszystko jest przygotowane.
Czekaj. Ty, znalazłem tutaj kamerę, mam dostęp do monitoringu, słuchaj, Lumi. Czekaj.
O!
Okej, widzę tutaj normalnie wszystko teraz na zewnątrz i w środku mam wgląd. O, widzę ciebie tutaj. Ha, widzę, Lumi.
Haha.
Dawaj, zatańcz coś ogólnie, to się kameruje, to się nagrywa.
Tra la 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 la.
Dobra, nieważne, tak czy inaczej, Lumi, musimy tutaj odkryć, nie wiem, czy tu coś jeszcze jest, czy my tylko, wiesz co, przed tymi super złoczyńcami się tutaj schowaliśmy i tylko my jesteśmy bezpieczni.
No, no, no nie wiem.
Nie ma zielonego pojęcia, słuchaj, co robimy?
Musimy się dobrze tu rozejrzeć, co tutaj jest.
Ej, Lumi, tutaj, tu jest jakieś tajne przejście, słuchaj, za tym obrazem.
Ej, a gdzie ty jesteś? Ty, faktycznie.
Oni schowali, może tutaj też coś jest za tymi obrazami. Ej, tu nic nie widzę, tutaj też nic nie ma. Ej, może tam dalej oni poszli, ci ludzie, nasza rodzinka, nie mam pojęcia. Chwila, tutaj coś, jest coś napisane.
Może.
Przejdźcie bunkier i uratujcie miasto. Czyli musimy przejść tutaj ten bunkier i uratować miasto. Teraz to my może jesteśmy super bohaterami jakimiś, co? Dobra, także tutaj jest parkour.
No może tak, to dobra, dawaj ty pierwszy.
Dobra, Lumi, akurat ty jesteś mega dobra w tym parkurze, dawaj, pokaż jak sobie... O nie!
No!
Zleciałaś! Ej, jak ty tam normalnie wyskakujesz, nieźle.
Zleciałam.
Ty, dobra, powiem ci, że ta płetwa nieźle ci robi robotę. Okej, nieważne, słuchajcie, także teraz my tu skaczemy, hop, jesteśmy tutaj coraz, coraz lepiej. Ja cię nie mogę, normalnie, Lumi, w ogóle najlepsze jest to, że ja cały czas w tym przebraniu Squid Game w ogóle chodzę. Ostatnio mi się, wiesz co, wkręciło cały czas, że jestem tutaj graczem. Ej, poczekaj, ty, tutaj mam wodę, Lumi, czekaj, zaraz cię uwolnię. Lumi, poczekaj.
No.
Teraz patrz, tu tak robię, hop, i teraz wszystko zostanie tutaj normalnie, zaraz, wiesz co, ten cały bedrock normalnie będzie zaraz nieaktywny, znaczy ta lawa, poczekaj.
O, no to mi się uda przejść, bo ogólnie z tą moją płetwą to ciężko, ciężko.
Dobra, dawaj, teraz przeskocz tutaj i tam masz drabinkę, przejdziesz normalnie, cyk, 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 także hop, słuchaj, okej, no jak ci poszło, widzisz, uratowałem ci, zrobiłem ci checkpointa.
Oj, dobra. No, super, super. Normalnie aż pierwsza przez to tutaj jestem.
Okej, dobra, także trzymaj.
Ty, a co to za skrzynia?
W ogóle Lumi fajnie wygląda w tym przebraniu Squid Game, czy lepiej, żebym się przebrał?
A, to dla mnie.
W ogóle słuchaj, kupowałem sobie ostatnio też takie y, spodenki, nowe ciuszki w sklepie.
Ładnie, ładnie, ładnie. Dobra, to ty wchodź pierwszy, bo ja tu się tak trochę cykam.
Dobra, idziemy. Ej, tutaj ktoś jest! To są jacyś ochroniarze dziwni, jakiś robot, ej, Joker normalnie, ej, to są normalnie Venom, to są super złoczyńcy tutaj.
Ty.
O nie, dobra, damy im popalić, Lumi, dawaj, współpraca, te, dawaj w pułapkę i w kolce wpakujemy.
No ja ten jeden jest już tam w kolce.
Bęk, i bęk, i bęk, i damy sobie radę jakoś.
O, jeden, dobra.
Dobra, Venom został.
Jest okej?
Ty, no my świetnie sobie radzimy z tymi super złoczyńcami i wiesz co, nie są tacy straszni, na jakich wyglądają. Dobra, hop, tutaj, cyk. Oj, tutaj jest tor przeszkód.
Au.
O nie, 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 chyba wpadłem w pułapkę. Dobra, tutaj są chyba kolce takie. O nie, można się łatwo pokuć. Musimy skakać po płytkach naciskowych teraz, Lumi. Dobra, o nie, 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 mam mało serduszek, słuchaj, pół życia. Dobra, ja szybko przeskakuję tu, tu, uff, udało mi się. Ej, podwójne drzwi. No nieźle, słuchaj, ale dalej nie widać tutaj mojej rodzinki. Ej, jaki śmieszny smok macha tutaj tak i otwiera buzię do...
O ja cię. Ty, jakieś zadanka tutaj normalnie są.
Zadanka do wykonania.
Będzie trzeba coś rozwiązać.
Czyli oczywiście, widzowie, coś, co możecie razem z nami wykonywać, czyli robić zadanka. Także czytamy pierwsze zadanie i zobaczymy, czy znacie na nie odpowiedź. Ile obsydianu potrzeba, aby stworzyć skrzynię Endu? Yy, osiem. To jest osiem się tak dookoła układa normalnie to. Yy, także pierwsza odpowiedź to jest osiem, Lumi. Ty wiedziałaś o tym, z ilu się robi tutaj obsydianu?
No, no, no nie wiem, może wiedziałam, może nie wiedziałam, tajemnica.
Aha, no dobra, drugie pytanko. Ile minut działa mikstura siły? Przedłużona mikstura siły, czyli ta, która dłużej działa. Ile wiesz, Lumi?
Mm, osiem też?
No, wydaje mi się, że osiem, bo te przedłużone miksturki często działają na osiem minut, czyli pierwsze cyfry mamy tutaj osiem, osiem. Słuchajcie, jeszcze tutaj zostały nam dwa zadania, także uwaga, czytamy następne.
Ile pierścieni jest potrzebnych do zasilenia rękawicy Thanosa? Wow, ile, ile tych, ile kryształów chyba tu jest.
Hmm. No to ciekawe pytanie.
To są te kryształy chyba takie. Słuchaj, yy, to nie wiem, ogólnie chyba z sześć, co? Yy, tak mi się wydaje tutaj.
No to niech będzie sześć.
Dobra. I słuchaj, ostatnie, czwarte zadanko. Ile żołnierzy było dzisiaj przed twoim domem? Oj, to ciebie nie było, słuchaj. Ty, ty, czekaj, ja kojarzę.
Nie, to ty musisz wiedzieć.
Ogólnie Thanos, Thanos ten przyszedł i wiesz co, jak ich pokonywał, to liczył. I mówił raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chyba pięciu ich było, tak mi się wydaje. Czekaj, sprawdzimy teraz ten kod, czyli osiem, osiem, sześć, pięć. Działa! Dawaj, Lumi, chodź tutaj szybko. Ty! To są stroje superbohaterów!
Ty.
Spider-Man, Kapitan Ameryka, ty! Ja zaklepuję normalnie, ja, zakop- ja zaklepuję, ja Ironmana normalnie, zostanę Ironmanem, ale kozacko, słuchaj.
To ja, ja biorę Spidermana.
Nie wiedziałem, że tutaj dojdziemy, wiesz co, że w tym bunkrze będą... Ej, muszę tylko przebrać te spodenki. Ja cię jestem, patrzcie, Ironmanem! Ej, mogę teraz swoją maskę ściągnąć, założyć, ściągnąć, założyć. Co ja tutaj mam za moce?
No, na mnie tak średnio w sumie to wygląda.
Ja potrafię strzelać, laserem potrafię, ups! Popsułem tutaj normalnie, ej, jakie fajne okularki. Lumi, ja normalnie mam takie pociski, bum, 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 bum. Ej, fajnie wyglądasz.
No, fajne.
Trosze za, troszeczkę ten kostium jest dla ciebie za duży, wiesz, tak mi się wydaje, ale mogę się mylić.
No, też mi się tak troszeczkę wydaje, że za duży.
Ja cię kręcę, Lumi, my zostajemy teraz w tym momencie superbohaterami, to jest jakaś baza superbohaterów w, w tym bunkrze. Zdobądź moce i pokonaj złoczyńców, czyli teraz wszystko w naszych rękach, Lumi. Ej, ja potrafię latać i to jak szybko, słuchajcie.
Pokaż. <gasps> Ty, jak szybko.
Wow, widziałaś?
No, dawaj jeszcze raz tak.
Bum, wow, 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 przelatuję normalnie
No, aż, aż ciężko za tobą, za tobą tak nadążyć wzrokiem.
No słuchaj, a przymierz te okularki, może te bardziej ci podpasują te okularki, jakbyś sobie ubrała zamiast tej maski, słuchaj, Spidermana. Oj, nie, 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 słuchaj.
No, tak na głowie jakbym miała te okularki.
No nie za bardzo, nie za bardzo. Czyli teraz wychodzi na to, że musimy się zebrać po prostu na odwagę, pójść na górę, na zewnątrz i pokonać po prostu tych, wiesz, złoczyńców. Ty, tutaj jest jeszcze rękawica Thanosa.
Tak.
Tu jest rękawica Thanosa.
Pokaż.
I tutaj są te kryształy, dobra, kamienie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć, czyli dobrze odpowiedzieliśmy. Tutaj w tej rękawicy jest jeden normalnie pierścień. Ej, wiesz co? Tutaj się można otworzyć portal na danych koordynatach i się, i się tepnąć. Słuchaj, nie wiem, co tutaj można...
O ja cię.
Patrz! Portal otworzyłem, nie wchodź w to, Lumi, bo to jest normalnie portal na koordynaty jakieś podałem randomowe, jeden, jeden.
Dobra.
Ja cię, widzicie to? To jest moc Thanosa.
No, ekstra to wygląda.
On, on potrafi zrobić po prostu tutaj portal. Ej, a teraz na przykład pociskami tymi. Dobra, nieważne. Słuchaj, musimy się jakoś teraz stąd wydostać. Tutaj jest jakiś guzik. Może za pomocą tego guzika.
Dobra.
Dobra, chwila, gdzie jesteśmy? Ej, dobra, jesteśmy tutaj.
Ty! Wyszliśmy stąd.
Teraz wystarczy, że Lumi znajdziemy po prostu Thanosa i go pokonamy. Także w ogóle nie wiem tylko, gdzie jest moja rodzinka i gdzie ci wszyscy ludzie, bo ty mówiłeś, że tutaj...
Nie wiem, to może się rozdzielimy, co? Ty pójdziesz w jedną, ja w drugą stronę.
Tu, tu całe miasto podobno. Patrz, ja tutaj mam laser.
Dobra.
Ja potrafię latać, Lumi, ja tutaj oblecę całą okolicę w przeciągu chwili.
Ekstra.
Normalnie jestem Iron Manem teraz i potrafię strzelać pociskami. Bang, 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 bang. Dobra, idziemy, słuchajcie, teraz się rozejrzymy. Polecimy tutaj na przykład na szpital. Dobra, słuchajcie, bo ja nie za bardzo nad tym panuję. Teraz wyłączamy na razie, na razie to latanie i z lotu ptaka rozejrzymy się po prostu. Ej, w sumie ja mogę podać sobie jakiekolwiek koordynaty tutaj i po prostu y, wziąć tu portal, stworzyć y, i po prostu się przeteleportować. Ej, patrzcie, tam jest Thanos. Spróbujemy w niego strzelić pociskiem. Patrzcie, bang i bang, on tam niszczy całe miasto. Dobra, może uda mi się w niego strzelić. A teraz słuchajcie, tą wioską tutaj, y, tym laserem. O, o, dobra, nie udało mi się. Dobra, lecimy do niego. Thanosie jeden, co ty tutaj robisz?
Ej, co ty robisz? Mam tylko trzy serduszka, przestań, tylko ja mogę używać tutaj najlepszych sił.
Thanosie, ty chyba mnie nie masz w nosie, co? Ale co ty możesz tutaj, człowieku? Ja tutaj teraz jestem super bohaterem, Iron Man tu przychodzi, patrz jak ja szybko biegam, słuchaj, potrafię normalnie przemieszczać się z prędkością światła, a gdzie...
Haha! No i co? Chwalisz się? Chwalisz się?
Tak, patrz tutaj, normalnie podpalę cię, pierw tutaj wiązka laserowa i teraz bang, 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 a ja potrafię latać, słuchaj, nie złapiesz mnie, mam cię.
Ty przestań, przestań, powoli.
O nie, słuchajcie, zasłonę dymną rzucił, twoją własną bronią cię mogę po pokonać, słuchaj, rękawicą Thanosa normalnie cię zaraz zamrożę.
O, ja tutaj zrobię zasłonę dymną. I teraz... Ej, skąd masz moją rękawicę?
Bum. O ty!
O!
Ja cię pokonałem normalnie Thanosa jego własną, słuchajcie, bronią. Ja normalnie jestem teraz najlepszym superbohaterem w tym mieście. Iron Man, zobaczcie jak normalnie szybko latam. Jestem mega, mega szybki i tutaj na samą górę, tu zrobimy swoją własną bazę. Nie wiem właśnie jak tam Lumi, słuchajcie, ona też jest Spider-Manem, też ma przecież supermoce. Tak czy inaczej, na razie tutaj, słuchajcie, osiądę, wymyślę jakiś plan, ponieważ podobno w mieście jest więcej super złoczyńców. Także za momencik się tutaj rozejrzę, a wy widzowie, jeśli jeszcze tego nie robicie, zostawiajcie kciuka w górę. Ja się z wami żegnam, idę ratować miasto. Trzymajcie się, pa pa! Uhu.